W Polsce łódź dla niepełnosprawnych została zwodowana. Jej budowa trwała pół roku, a wymyślił ją poruszający się na wózku inwalidzkim Dariusz Galanty. Teraz niepełnosprawny żeglarz wyrusza w pierwszy rejs.
Po wielu miesiącach pracy i zabiegów o fundusze udało się. Pierwsza w Polsce łódź dla niepełnosprawnych jest już na wodzie.
Walczę ze łzami teraz. Jestem szczęśliwy, bo ten trud, wysiłek został zwieńczony sukcesem.
To była droga przez mękę, wspomina niepełnosprawny żeglarz. Próbował zlecić wyprodukowanie łodzi kilku stoczniom, a gdy te odmówiły, postanowił zbudować ją sam, prosząc o pomoc przyjaciół.
Jestem bardzo dumny, bo połowę życia spędził w łóżku, w cierpieniu bólu i w szpitalu.
Chory na ciężką odmianę hemofilii Dariusz Galanty zrealizował swoje marzenia. Teraz łódź z wygodnym, przestrzennym kokpitem, na którym swobodnie może poruszać się żeglarz na wózku i dziesiątkami uchwytów musi sprawdzić się na wodzie.
Osoba niepełnosprawna może sama sobie sporządzić posiłek, dostać się do lodówki, umyć naczynia, wziąć prysznic w kabinie, pościelić, wszystkie funkcje, przytulić się do żony. <laughs> Nie ma żadnych barier.
Budowa łodzi pochłonęła ponad 100 tysięcy złotych. 1/3 kosztów pokryje PFRON. Dariusz Galanty chce teraz, aby z łodzi korzystały inne osoby niepełnosprawne.